Hej, dzień dobry, nie wiem, czy pamiętacie tego fikusa. Jest to fikus moich znajomych, dali mi go, żebym się nim zajęła. Zależy im na tym, żeby zaczął się rozgałęziać, bo póki co jest jednym badylkiem. Stał u mnie przez całą zimę i zaczął budzić się do wiosny. Zaczął puszczać nowe liście, więc jest to odpowiedni moment, żeby trochę przy nim podziałać, żeby zaczął się rozgałęziać. I na to mamy trzy sposoby. Jakie? Oglądajcie dalej. Zaprezentuję Wam metody, które sprawdziły się w przypadku fikusa, którego ratowałam z sąsiedniej klatki schodowej. Mam nadzieję, że pamiętacie jego historię. Metoda pierwsza. Na głównej łodydze i bocznych gałęziach, w miejscach, gdzie wyrastają liście lub pozostały po nich znamiona, czyli w tak zwanych węzłach, znajdują się małe uśpione oczka, czyli zawiązki nowych liści i gałęzi. Możemy pobudzić do wzrostu, nacinając łodygę tuż nad nimi. Nacięcie wykonujemy czystym narzędziem, najwygodniej nożem. Nacięcie wykonujemy około 1 cm nad oczkiem. Nacięcie wykonujemy pod skosem do momentu, aż poczujemy delikatny opór. Nacinamy około 1 mm w głąb łodygi do momentu, aż zauważymy, że roślina zaczyna puszczać soki. Uważajcie na soki fikusa, ponieważ zawarty w nim lateks może uczulać. Możemy maksymalnie wykonać 2-3 nacięcia na jednej roślinie. Gdy roślina zacznie się rozgałęziać pod nacięciem, zacznie wytwarzać liście, wtedy możemy wykonać kolejne nacięcia na pozostałych gałęziach. Sposób drugi: usuwanie wstożka wzrostu, czyli wierzchołka rośliny. Gdy nasz fikus urósł na zadowalającą nas wysokość, wtedy możemy oderwać, odciąć wierzchołek. Usunięcie wierzchołka wzrostu powinno pobudzić roślinę do rozgałęziania. Ja na razie tego nie robię, ponieważ przejdziemy teraz do metody trzeciej. Trzecia metoda to po prostu skrócenie gałęzi. Możemy ściąć 5, 10, 15 i tyle centymetrów, o ile chcemy roślinę skrócić. Gdy ścinamy wierzchołki, warto pobrać taki fragment, który będziemy mogli ukorzeniać. Odcięta gałąź, którą chcemy ukorzenić, powinna mieć co najmniej 8-10 cm. Ponieważ ten fikus ma uszkodzonego liścia, to odetnę taki fragment wierzchołka, żeby odciąć wraz z tym liściem. Z pozyskanej sadzonki odrywam dolne liście. Pozostawiam 2-3. Pobraną sadzonkę mogę wstawić bezpośrednio do wody, do pozostałych fikusów, które obecnie ukorzeniam. Włożyć bezpośrednio do podłoża, które składa się z mieszanki torfu i perlitu. Podłoże powinno być stale lekko wilgotne. Sadzonkę warto zakryć workiem foliowym lub jakimś szklanym naczyniem i ustawić w widnym, jasnym miejscu. Możemy śmiało ustawić na wschodnim, południowym i zachodnim parapecie. Sadzonkę możemy również ukorzenić w mokrym mchu torfowcu. I ja wykorzystam tę metodę. Wcześniej namoczony mech torfowiec odsączam, obwijam sadzonkę, zawijam folią streczową i wstawiam do słoika. Gdy ukorzeniamy w mchu torfowcu, to nie możemy dopuścić do jego całkowitego przeschnięcia, dlatego do naczynia naleję trochę wody, około 1 cm. Sadzonkę ustawię w widnym, jasnym miejscu o rozproszonym świetle. Gdy zauważę, że mech od góry przesechł, to go zwilżę za pomocą konewki albo spryskiwacza. Postępy z ukorzeniania i rozgałęziania fikusa będę prezentowała w filmach vlogowych.